Wiedzieliśmy, że nie będzie łatwo, ale byliśmy pełni optymizmu i wiary w siebie nawzajem. I na tej wzajemnym zaufaniu budowaliśmy nadzieję, że wygramy, że potrafimy przeprowadzić nasze cele, potrafimy obronić nasze interesy i potrafimy doprowadzić do tego, że Polska stanie wśród krajów świata, tych najbardziej rozwiniętych, o najbardziej sprawiedliwym ustroju, o najbardziej sprawiedliwym państwie i państwie bogatym bogactwem obywateli.
Wolność była to jakaś nowa wartość, o którą warto walczyć. To jest słowo, które ma jakiś smak insurekcji, które... Bo popatrzcie Państwo, no wolne związki zawodowe, wolna prasa, wolne wybory, wolna Polska. Z tego oto słowo wolność najbardziej twarde toczyły się negocjacje w strajku sierpniowym.
Jeśli my będziemy aktywni, to jesteśmy w stanie wyrwać tę wolność na tyle, żeby zacząć budować społeczeństwo, w którym każdy czuje się obywatelem.
Wszyscy wierzyliśmy w to bardzo głęboko, że tylko strajk konsekwentny może doprowadzić do zwycięstwa.